Negocjacje dotyczące żądań nauczycieli toczą się w roku wyborczym, wyborów do Parlamentu Europejskiego oraz Sejmu i Senatu. To zaognia atmosferę i dodaje wymiaru politycznego sporowi, mówiła w Polskim Radiu dwadzieścia cztery Katarzyna Kozłowska, Fakt. O trwających negocjacjach związków nauczycielskich z rządem dyskutowała w programie Łukasza Warzechy także Joanna Miziołek, Wprost. Katarzyna Kozłowska przypominała, że rząd uruchomił w ostatnim czasie różnego rodzaju programy redystrybucyjne. Trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że nauczyciele również będą ich beneficjentami. Sytuacja majątkowa części nauczycieli i tak się poprawi, pytanie, czy jest sens stawiać sprawę na ostrzu noża. Toczy się dyskusja, która przy odrobinie dobrej woli z obu stron powinna zakończyć się już dawno. Ze strony Związku Nauczycieli Polskich zaczęły padać hasła druzgoczące dla debaty publicznej. Między innymi o egzaminach, niewystawianiu ocen. To jest poziom dyskusji, którego po nauczycielach byśmy się nie spodziewali. Sytuacja ma wymiar polityczny, komentowała dziennikarka Faktu. Joanna Miziołek przypominała o proteście rodziców dzieci niepełnosprawnych. Rząd zajął wtedy twarde stanowisko. Wydaje się, że podobnie zamierzano postąpić z nauczycielami. Sytuacja o tyle wymknęła się spod kontroli, że jednak postanowiono negocjować, zauważyła publicystka, która przyznała również, że propozycja premier Beaty Szydło podniesienia pensum jest przekonująca i do przyjęcia. W dzisiejszych czasach wszyscy dużo pracujemy, także zatrudnieni w sferze budżetowej, podkreślała. W Centrum Partnerstwa Społecznego Dialog w Warszawie w niedzielę wieczorem zaplanowano kolejne spotkanie przedstawicieli strony rządowej i central związkowych poświęcone sytuacji w oświacie. Jeżeli nie dojdzie do porozumienia z rządem, to w poniedziałek nauczyciele rozpoczną bezterminowy strajk. Mamy dobrą ofertę, która została przedstawiona związkom zawodowym, czekamy na stanowisko związków i na decyzję.
Dla nas ważne jest to, byśmy się porozumieli i podpisali porozumienie, żeby egzaminy odbyły się normalnie bez stresu dla młodzieży i uczniów, poza tymi stresami wynikającymi oczywiście z przebiegu samych egzaminów, powiedziała dziennikarzom wicepremier Beata Szydło.